Hej, witajcie w kolejnym materiale. Z tej strony GryManiak, a to jest Farming Simulator dwadzieścia pięć. Moi drodzy, dzisiaj zrobimy sobie pierwszy transport naszych belek na naszą budowę, bo przecież musimy, kurczę, w końcu zacząć budować ten nasz dom, więc weźmiemy sobie naszego pick-upa i pojedziemy najpierw, moi drodzy, zawieźć sobie materiał na budowę. Co dzisiaj jeszcze w odcinku? Na pewno dzisiaj kupimy sobie opryskiwacz, moi drodzy. Plus, myślę, wymienimy tą małą beczkę na wodę na większą, bo teraz naprawdę zapotrzebowanie na szklarni będzie ogromne. Pogoda, no na razie mamy słoneczko, ale zobaczcie, że e, mamy chyba zapowiedź tornada. No oby nie narobiło u nas zniszczeń, bo tego, moi drodzy, nie chcemy. Musimy uniknąć zniszczeń, bo tak naprawdę będziemy wtedy stratni, a Unia Europejska nie zwróci nam pieniędzy, bo niestety nie uczestniczymy w tym programie, od kiedy zmieniliśmy walutę na dolar. <laughs> Także no tutaj nie mamy co liczyć na rekompensatę, tylko na stratę, moi drodzy. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji kanału, a my lecimy z tematem i dalej gospodarzymy na naszym Survival Challenge'u, moi drodzy. No dzisiaj jeszcze moglibyśmy zakupić, myślę, kilka krów, przez to też zakupimy sobie beczkę, bo ta beczka będzie nie dosyć, że do wody, to będzie też do wożenia, moi drodzy, na pewno mleka, które wyprodukują nasze krowy. Więc dostarczyliśmy troszeczkę materiału. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Musimy trochę jeszcze tych litrów dostarczyć, ale już słyszycie? Jakby dzięcioł pukał. Już zaczęły się jakieś prace, czyli tak naprawdę prace budowy naszego domu na farmie rozpoczęły się z momentem, kiedy przywieźliśmy tutaj drewno. Na razie tego pick-upa odstawimy sobie tutaj i zaczepimy sobie naszego mniejszego Sejma. Znaczy nie zaczepimy, bo w sumie pojedziemy sobie po nasz nowy opryskiwacz, który zaraz zakupimy i byśmy musieli go od razu uzupełnić herbicydem i zacząć dzisiaj pryskać. Zostawmy sobie nasz widlak. W sumie te widły, widły do widlaka są już tam na, nie bardzo nam potrzebne, bo mamy przecież naszego widlaka, którego kupiliśmy i generalnie no tak naprawdę każdą robotę, którą wykonywał, to, wyko- to robiliśmy nim. E, używaliśmy już tylko i wyłącznie naszego wózka widłowego, e, gdzie tak naprawdę no tylko na razie ładujemy nim e, belki, które potrzebujemy na budowę, bo dobrze wiecie, że zmieniliśmy tryb produkcji na sprzedaż, żeby to wszystko sobie ładnie od nas wyjeżdżało, żeby e, odbierane było od nas prosto z gospodarstwa, e, żebyśmy nie musieli e, marnować na to czasu. Jak widzicie, no plony ładnie wzeszły, ale no, musimy je opryskać, tym bardziej, że Nie wiem, czy to się robi też w pierwszej fazie wzrostu, czy w drugiej fazie wzrostu. Pierwszy raz będę pryskał, nawet w farmingu dwadzieścia dwa tego nie robiłem, także no sam jestem ciekaw, jak mi to wyjdzie i jak to pójdzie. Ech, oj, rozgadałem się, znowu rozgadałem, wybaczcie, no ale chyba lubicie, jak tak dużo mówię. I zakupimy sobie John Deere'ka, no mamy tutaj sporo pieniędzy, moglibyśmy pokusić się o zakup czegoś większego, ale na razie to w zupełności nam wystarczy tutaj na gospodarstwie. Myślałem też o większym ciągniku, który by miał około trzystu koni, moi drodzy. Zatankowaliśmy sobie jeszcze paliwo, bo to nigdy nie wiadomo, kiedy tego paliwa nam braknie. A tutaj nie możemy przejechać bez parking. Więc no myślę o traktorze, który będzie miał około trzystu koni, ale szczerze wam powiem, no liczę na jakąś promocję. <laughs> Pit Dryer, tylko mamy tutaj e, suszarkę do torfu, nie mamy żadnych ciekawych tutaj mm, opcji, więc może jak ciągnik jakiś pojawi się taki większy, to y, zakupimy sobie go, a tymczasem y, kupmy opryskiwacz, o którym już wspominałem w poprzednim y, materiale. Kto nie oglądał poprzedniego materiału, zachęcam do nadrobienia zaległości. Gdzie jest nasz opryskiwacz? No ten John Deere, który z Precision Farming się pojawił, na pewno będzie jak najbardziej w porządku. Bo tutaj mamy jeszcze większe opryskiwacze, tylko no po co nam taki tak naprawdę na taki ogrom? Ten w zupełności nam wystarczy. Tutaj mamy dwadzieścia osiem metrów szerokości roboczej, więc na pewno taką tutaj sobie zostawimy. Zrobimy sobie fajne jakieś koła, wąskie opony, no muszą być wąskie opony. Mita Standard B K T. B K T ma fajne wąskie opony. Za każde wąskie opony trzeba dopłacić. Ciekawe to. Więc B K T, ja zawsze preferuję B K T. P N Spray, co to daje nam? Punkt oprysk, punktowy oprysk chwastów. Dzięki tym ustawieniom każda dysza opryskiwacza jest włączona tylko wówczas, gdy znajduje się pod nią chwast, czyli czterdzieści jeden tysięcy? O mój Boże, ale oszczędzamy wtedy herbicyd. dziewięćdziesiąt procent. O może Boże, ale czterdzieści tysięcy? Kurczę. Modulacja szerokości impulsu umożliwia opryskiwaczowi sterowanie każdą dyszą osobno. To są fajne opcje, ale moi drodzy, taki opryskiwacz będzie nas kosztował sto dwadzieścia cztery tysiące. Mm, ale co tam? Moi drodzy, stać nas, więc zakupimy sobie ten sprzęt. Na takim full wypasie trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt litrów. Mm, więc od razu kupmy sobie herbicyd.
Hmm. Musimy kupić dwa. I jeden na pewno zostanie, to w przyszłości go po prostu sobie przewieziemy. Ale chcę od razu uzupełnić tutaj nasz opryskiwacz. I tak nie wyszło źle, bo mamy trzysta tysięcy dolarów na koncie, więc no i tak dobre pieniążki nam tutaj zostały. Aha, czego nie możemy podłączyć? Poczekajcie. O, mamy to. Uzupełnimy sobie od razu nasz herbicyd. I pojedziemy na pierwsze pole gdzieś pryskać. Ale my chyba byśmy musieli jeszcze nasz ciągnik wyposażyć w coś, nie? O ile dobrze pamiętam. Eee, bo, bo właśnie chyba tutaj, jeśli chodzi o Precision Farming, to mamy dodatki do naszych ciągników. Eee, Izaria Pro, eee, tutaj no to musimy wyposażyć nasz ciągnik w to. Więc jeszcze tutaj byśmy musieli zrobić chyba wąskie, wąskie koła, z tego co pamiętam. Modyfikuj. Byśmy musieli zrobić wąskie koła. Nie mamy tutaj opcji. No dlaczego tutaj nie ma? Wąskie opony. Są wąskie opony? Hmm. Może w ten sposób, co? Bo jakby było e, mokro, ale czekajcie. Wąskie opony jeszcze ma Continental. Robimy sobie podwójne może wąskie opony, bo tutaj nie ma dużej różnicy chyba cenowej. Chociaż delikatna jest. Kurczę. Hmm. To zróbmy go sobie tutaj na podwójnych wąskich. I teraz będzie nam się na pewno lepiej pracować. Poczekajcie, bo tutaj nam się wszystko teraz podhaczało. Tak naprawdę. E, odhaczył nam się nawet kurczę nasz. O kurczę, coś tu się poblokowało, no. Co tu się stało teraz? O, ja cię kręcę. Co tutaj się stało? Czekajcie, spróbuję ten ciągnik może jakoś... Albo zresetować może to idzie. Kurczę. No co za byk, co za błąd. Dlaczego tak się stało? Mhm.
No nie możemy go zresetować. Dlaczego? E, czy to się robi tak, w ten sposób? Czekajcie. No nie mogę tutaj złapać. Nie mogę tak naprawdę złapać tego. A jak go zresetujemy? O, musieliśmy to zrobić w ten sposób, moi drodzy. Eee, z tym to nie wiem, co nam się tutaj odwaliło. Bo on musi tak naprawdę stać w ten sposób. O dalej. O kurczę, tu będzie chyba problem. Będziemy musieli to w późniejszym terminie naprawić. Ale okej. Zresetowaliśmy traktor. I tak naprawdę... No nie wiem, co tutaj wyjdzie z tym naszym turem. Kurczę, słabo, słabo to wyszło. Bo nie wiem, czy ja go z powrotem będę w stanie podczepić. No niestety nie. Mm, ale my możemy to zresetować. Spróbujmy jeszcze to zresetować. Może się uda. E, <laughs> może się udało. Czekajcie, zabiorę, zabierzemy od razu opryskiwacz. Kurczę, no oby to, oby to nam wyszło. Bo nie chciałbym... O kurczę, tu problem teraz ze skręcaniem będzie, widzę, na tych e, szerokich, e, znaczy podwójnych wąskich kołach. Ale nie, zresetował się, więc jest ok. Kurczę, już myślałem, że będzie, ki- będzie kiepsko. Dobra. Czyli mamy to, więc y, możemy sobie jechać, pryskać pole, ale zauważ, musimy zobaczyć, które pole będziemy najpierw pryskać. Y, bo najpierw może byśmy sobie pojechali na to proste pole, y, czyli, czyli tak naprawdę byśmy mogli najpierw tutaj jechać. Przepłyniemy sobie promem, pojedziemy na pole trzydzieści sześć, gdzie mamy marchew. Zaraz zobaczymy, jak to wszystko pracuje. Tutaj ja sam jestem ciekaw, jak ten John Deere będzie się sprawował w polu. Dobrze, że z tym można tak zasuwać, moi drodzy. <laughs> A podwójne koła na pewno nam się przydadzą. Czy do rozsiewania nawozu zawsze lepsza stabilizacja, lepiej to wszystko funkcjonuje, tak mi się wydaje. Więc no jak najbardziej będzie to na plus. Wejdziemy sobie do środka, żeby tak nie było słychać tego rumotu, bo zobaczcie, prom naprawdę głośno chodzi, więc będziemy sobie w środku siedzieć, ale trzęsie traktorem, zobaczcie, jak się wszystko trzęsie. Yy, opryskamy sobie pole i powoli no, będziemy tak naprawdę w następnych materiałach dowozić yy, belki na naszą budowę, żeby tą budowę w końcu zakończyć. I co jeszcze ciekawe, musimy dzisiaj też zakupić beczkę. Więc opryskamy sobie to jedno pole, puścimy pracownika na drugie pole, żeby sobie ogarniał temat, a my skoczymy w Fergusonem po beczkę do wody, którą zakupimy, no bo to też musi być inwestycja. Woda będzie potrzebna i tak samo beczka będzie potrzebna, jak już mówiłem wcześniej, do wywożenia mleka, więc to będzie na pewno dobra inwestycja. Na pewno nie będzie to stracony, stracone pieniądze, pieniądze wyrzucone w błoto. Kurczę, ale tu zawsze jest mgła koło, tych, koło tego promowiska. Oby nas deszcz nie nastał, bo tak naprawdę jak pada deszcz, to nie powinno się pryskać. Kurczę, on ma tu ciężko, no on ma co robić, kurde, z tym opryskiwaczem, ja wam powiem. Ale ogólnie z tego Precision Farming tutaj no, dostaliśmy tą, tą, ten opryskiwacz, bo chciałem powiedzieć tą modyfikację. Ten opryskiwacz dostaliśmy i naprawdę on zacnie wygląda, on jest fajnie dopracowany. To akurat na plus od Giantsów, że dostaliśmy do tego Precision Farming e, takie fajne opryskiwacze, które naprawdę, no naprawdę mega mi się, uwierzcie, podobają i fajnie to wygląda. No tutaj nie mogę nic im zarzucić. Dopracowany model jest elegancko, szczegóły są naprawdę, naprawdę, no każdy tutaj, nie wiem, każde pokrętełko, zobaczcie, wszystkie zawory, które się odkręca, no wszystko jest dopracowane na, na sikalofon, jak ja to mówię, na, na, na sto procent. A tutaj sobie wjedziemy tą bramą. I no generalnie, no powiem wam, piękna, piękna sprawa. Beczka pojawi się też za chwilę. Spróbujmy rozłożyć sobie ten opryskiwacz. Wow. Potężna maszyna. On tutaj chyba ma światła, co? Robocze. Zobaczcie. Na każdej lancy są światła robocze. To jest, <laughs> to jest naprawdę e, mega sprawa. Teraz sprawdźmy, jak nam tutaj pójdzie robota na G P S-ie. Patrzcie, automatycznie się będzie załączać tylko tam, gdzie są chwasty. Chwasty, zobaczcie, już są wysuszone po naszym przejeździe. A co do ścieżek technologicznych? To my tu możemy jeszcze sterować. Aha, góra, dół, góra, dół, dobra. I, i tak naprawdę to wszystko. No, to zostawimy sobie tak gdzieś pośrednio. Myślałem, że możemy tutaj jeszcze coś zmienić, jeśli chodzi o właśnie Precision Farming, ale możliwe, że dopiero jak wyłączymy, wyłączymy opryskiwacz, to można coś pozmieniać, bo wiem, że można aktywować te ścieżki przejazdu, tylko nie wiem, czy to się robi tutaj w menu. Nie, chyba nie.
Nie mam pojęcia. Ścieżki przejazdowe. O, widzicie? Tutaj coś jest takiego. Ale ja tych ścieżek przejazdowych nie chcę, bo ja nie lubię na tych ścieżkach przejazdowych pracować. Jak mamy wąskie koła, to tak naprawdę mm, nie uszkadzamy e, roślin. Czyli możemy sobie spokojnie po nich jeździć, nie? Patrzcie, jeszcze u sąsiada przy okazji trochę wy... <laughs> wywalimy mu e, chwasty. Przyjemna robota na tym pryskaniu, powiem wam. No zobaczcie, tylko ciekawe, czy tak naprawdę w realnym życiu jest to możliwe, żeby czujniki przy właśnie przy opryskiwaczu wychwytywały każdy chwast i automatycznie się załączały, czy to tylko w grze tak jest? Dajcie znać w komentarzach, bo jestem bardzo ciekaw. Nie jestem rolnikiem, a ciekawi mnie właśnie to, czy to tak działa na serio, czy to tylko działa tak w grze. Z ciekawości muszę to później wygooglować, bo no bardzo ciekawa sprawa. I pierwszy etap wzrostu mamy. I ciekawe, czy te chwasty nam się jeszcze pojawią do końca wzrostu e, uprawy, czy już się nie pojawią. Czy ja powinienem pryskać na przykład w drugim etapie wzrostu? Bo chyba w drugim etapie wzrostu też można e, właśnie pryskać. To jeszcze nie jest, jakby to powiedzieć, e, nic straconego, jak przesuniemy sobie czas. E, więc no, no ja się też wszystkiego uczę, kurczę, zwłaszcza jeśli chodzi o opryskiwacz. To, to są naprawdę bardzo ciekawe rzeczy, z których e, nigdy nie korzystałem. Włączymy go sobie teraz. Wiecie, czy ja tu się zadam jakoś, żeby nie zahaczyć? O, okej. Myślę, że zachwaszczenie teraz będzie znikome. Brązowe to znaczy, że są wyeliminowane chyba. Oj, będzie piękny plon, będzie piękny plon na tym polu. Już nie mogę się doczekać zbioru marchwi. Ostatnio zbieraliśmy marchew z, troszeczkę z Markiem na multiplayerze, troszeczkę sam, a siew, zasiew, tylko że wtedy jeszcze redliłem, redliny robiłem, a to nie są konieczne dzięki jednemu widzowi, który mi o tym opowiedział. To jeszcze było właśnie redliny były robione niepotrzebnie, ale robiliśmy to we dwóch i bardzo przyjemnie się wtedy grało. Oby nas to tornado tylko nie dotknęło tutaj na naszych polach. Może przejdzie gdzieś bokiem, jak to się mówi. Zobaczcie, to praktycznie no... Praktycznie ten oprysk, co kupiliśmy, będziemy mieli na bardzo długi czas. Tak mi się wydaje bynajmniej. Złożymy sobie to i wyślemy naszego pracownika na następne pole.
Czyli no, tak naprawdę pojedziemy od razu tutaj. Mam nadzieję, że pracownik sobie poradzi, bo jeszcze <laughs> nigdy nie włączyłem pracownika yy, z opryskiwaczem. Dobra, poradzi sobie. Yy, wierzę, że poradzi sobie. Wiecie dlaczego? <laughs> Bo jest to yy, opryskiwacz z Precision Farming, także no mam nadzieję, że twórcy, yy, czyli Giant, nie dali ciała i wszystko będzie znakomicie chodzić. Na razie zaparkujemy sobie Nara tutaj i lecimy tak naprawdę do sklepu po tą beczkę. Sprzedamy zaraz naszą starą beczkę i kupimy już, myślę, tą dużą beczkę, a co ciekawe, będziemy sobie mleko odwozić chyba za pomocą doli na razie, bo nie będziemy kupować specjalnie ciężarówki. Na razie ciężarówka będzie nam niepotrzebna. Może w przyszłości to wymienimy. I kupimy sobie już tą dużą beczkę na wodę, ale będziemy musieli dokupić po prostu do tego wózek doli, żeby do, doczepić to jakoś do traktora, bo inaczej to nie będzie możliwości. Ten Ferguson to naprawdę jeden z lepszych zakupów na, tej, na, tej, na tym gospodarstwie, uwierzcie mi. Bardzo fajnie się to, to prowadzi. Ewentualnie można jeszcze zmodyfikować troszeczkę kabinę, ale nam to jest niepotrzebne. Ten ciągnik ma pracować, a nie wyglądać. On z zewnątrz i tak wygląda bosko, według mnie. W sumie do, dotankujemy sobie, bo trochę powiem wam, że on jest paliwożerny. No ale dwieście dziesięć koni, no to musi wypić tego paliwa, żeby powiedzmy wykorzystać w pełni swoją moc. No trochę trzeba zatankować. <laughs> Nie ukrywam. No, czterysta siedemdziesiąt trzy dolary, także no sporo kasy. Na nasze to jakieś tysiąc sześćset złotych. Hu, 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 sporo, sporo. Zakupmy sobie teraz tą beczkę, ale najpierw zanim zakupimy, to sprzedamy naszą poprzednią beczkę. Ona naprawdę nam fajnie długo służyła, dwanaście tysięcy jak znalazł. Ja po prostu wolę wymieniać sprzęt na nowszy, nie zostawiam. Ewentualnie traktory gdzieś zostawiam, ale maszyny to wymieniam zawsze na większe. Dobra, przejdźmy sobie do beczek.
Beczki. Ja już tu myślę o tej, o tej wielkiej beczce, bo tutaj mamy osiem tysięcy. Tą zainwestujemy i możemy tak naprawdę wozić nią och, oho, ho i jeszcze trochę, nie? Także no tego Lizarda sobie tu kupimy. Kolor podstawowy niech będzie chrom, albo może o taką. Poz-, poz-, można pozmieniać sobie kolor fajnie. Kolor felg. Może chrom. <laughs> Dobra, niech będą chromowane, co? Szkoda, że nie można tutaj tych opon trochę szerszych zrobić, ale okej. Czerwone na przykład. Hm, może czerwony, czerwony zboczony. E, może czerwony. A może coś. Ten deseń. Taka kolorowa będzie trochę, zróbmy trochę taką kolorową. J C B. O, no nie będzie J C B. No dobra, możemy to zakupić. Eee, kombinację doli. No musimy poszukać jakiegoś doli. O, jest doli. Eee, mamy też fajne ciężarówki, ale te ciężarówki na razie nam są niepotrzebne. A jak tu mamy kombinację? Możemy to przestawić? No nie wiem, na przyczepę, na czepę? Nie. Nie wiem, dlaczego on jest w kombinacjach, no ale okej. Dobra. Eee, tu zrobimy sobie szerokie opony. B K T chyba. B K T są najfajniejsze. I J C B żółty niech będzie. Wow. dziewiętnaście tysięcy doli. <laughs> Także sporo kasy. Ale to jest, te pieniądze naprawdę są dobrze zainwestowane, uwierzcie mi. Możemy herbicyd jeszcze wieść? Zaraz sprawdzimy. E, wyślemy naszego pracownika na kolejne pole. Utwórz pracę, praca na polu i niech sobie leci już tutaj. Może sobie tędy pojedzie. Spróbujemy może ten herbicyd załadować. Później go po prostu rozładujemy na podwórzu. O, załadujemy, widzicie? Więc spoko. Rozładujemy sobie go na podwórzu. Albo w sumie zostawimy go przy polu. E, tam sobie uzupełnimy ten herbicyd. Jezu, ale kolos jest ta, no kolos jest ta beczka, naprawdę. Już no, niedługo traktor... O kurczę, co, co tu się stało? Co tu się odwaliło? Niedługo to naprawdę traktor musi, będzie musiał być czysto, czystokonny, bo inaczej tego nie widzę. trzysta koni musi być na naszym gospodarstwie. Kurde. Jest potężna ta beczka. Jak ją dowalimy wodą, powiem wam szczerze, to będzie ciężko. Włączmy sobie koguty, bo no, <laughs> jest tutaj z czym jechać. Mam nadzieję, że ten sześćset czterdzieści litrów powinno się tam zmieścić do tego opryskiwacza. I tak naprawdę opryskiwacz będziemy mieli na maksa zapełniony.
Ja sobie to pozwolę tutaj gdzieś wyładować. Mogę to wyładować? Dlaczego teraz nie mogę wyładować? Uhuhu. Czyżby się coś źle stało? Moi drodzy. Włącz czujnik upraw. Czy my nie możemy teraz wyładować tego? Czy my musimy jechać do pracownika? Trudno mi powiedzieć, ale no jest trochę kiepsko. Ja myślałem, że będę mógł wyładować gdzieś ten herbicyd, ale mam nadzieję, że będziemy mogli go przeładować. Czyli podjedziemy sobie do naszego pracownika i spróbujemy go przelać jeszcze. Idzie herbicyd zmieszać z wodą? Próbowaliście kiedyś? <laughs> Może właśnie spróbuję to zrobić. Przez co pojadę sobie koło stawu teraz. Ale wątpię, żeby była taka możliwość. Bo to by było trochę tak chyba już bardzo nieekologiczne, nie? <laughs> Byśmy chyba e, tak naprawdę nasze uprawy spalili, nie? Krótko mówiąc. Wiecie, trochę podjadę. O, wow, nie za głęboko. A nie, można to zamienić, dobra. No to trudno. sześćset czterdzieści litrów herbicydu poszło niestety w niepamięć, ale my zatankujemy sobie wodę. I to będzie dla naszej szklarni już tutaj. Coś czuję, że do mleka będziemy jeszcze musieli kupić osobną, osobną e, beczkę. Tą mniejszą sobie kupimy do, do, do mleka, bo tak naprawdę ta beczka będzie dużo, dużo wykorzystywana na nasze szklarnie, tym bardziej, że no szklarnie, e, żeby miały dobrą wydajność, to muszą no naprawdę mieć sporo tej wody. trzydzieści dwa tysiące litrów wody i zobaczcie, co tak naprawdę się dzieje z naszą maszyną. Nie możemy wyjechać. Nie możemy, czy jednak idziemy? Idziemy, dobra. No jednak jest, no może troszeczkę, troszeczkę ciężko, ale dajemy sobie radę. Chociaż no dwieście dziesięć koni myślałem, że lepiej pojedzie się z tym, a tu jednak zdziwiony jestem, że potrzebujemy większej mocy. <laughs> Potrzebujemy większej mocy, moi drodzy, ale to nic takiego, to ogarniemy sobie ten temat. I tak naprawdę byśmy musieli jeszcze jakiś obciążnik chyba mocniejszy, większy założyć, bo coś rzuca mi ten traktor. osiem kilometrów na godzinę. Troszeczkę jestem zawiedziony. Ferguson mnie troszeczkę tutaj zawiódł. No ale to jest ciężar jednak, nie? Sama beczka dużo waży. Jego już chyba nie możemy podrasować na więcej koni, a szkoda. To już jest chyba maks, co możemy z niego wycisnąć.
No i co, możemy tą wodę tutaj lać, czy nie? Możemy, to przejedziemy sobie po całej długości. Tu się trochę ciasno zrobiło z tą beczką, powiem wam. Uzupełnimy trochę wody na szklarniach. O, kolos. Oj, nie to, nie to odczepiamy. Musimy doli odczepić. O, naprawdę, <laughs> no beczka jest naprawdę, uwierzcie mi, duża. Yy, zobaczmy jeszcze tu naszych owiec, wszystko jest, no już produkują nam tutaj wełnę, także spoko. Yy, moi drodzy, to był Farming Simulator dwadzieścia pięć, GryManiak dla was mówił i pamiętajcie, łapce w górze, subskrypcji kanału i dawajcie dzwoneczek, żeby kolejne materiały was nie ominęły. Ja z wami się żegnam i czekajcie na następny materiał, bo już pojawi się niedługo na moim kanale. Pozdrawiam.